Siemano kolano, witam was bardzo serdecznie. Ja jestem Byku, a ze mną dzisiaj jest...
Siemano.
To jest Palion. Nie, miał się przedstawić.
To ja. No przecież ja no, Palion jestem, no.
No. To jest Palion.
Każdy mnie zna, każdy twój widz to mój widz, także...
<laughs> A nie, ale taka prawda. A nie. To jest najlepsza nazwa dla grupy, widzowie Paliona.
No, no.
<laughs> No. I dzisiaj sobie zrobimy challenge Chubby Bunny Challenge. Tu macie drugą kamerę. Aha. Chubby Bunny, różowych pianeczek.
Plus, plus papryczka.
A, a przegrany musi zjeść.
Nie przegrany razem jemy, bo ja i tak przegram.
Nie, ja jeszcze nie chcę, bo ja, ja chcę wygrać.
Ja i tak przegram.
No wiadomo, <laughs> dlatego będziesz jadł.
<laughs>
Taką oto papryczkę chili.
No i fajnie pachnie. Wiesz, że ja to się zżygam, jak to tak dużo wezmę do ryja.
Fuj, ale to zaczyna pachnieć papryką, patrzcie. Papryka.
Dobra, zaczynamy już. Już otworzyłeś to!
Fuj, ale to śmierdzi.
<laughs> Ale to śmierdzi.
No.
Jak byłem mały, nie lubiłem pianek, ale teraz tak, tak średnio je lubię.
<laughs> W ogóle taka, a, taka anegdotka.
<laughs> Ale interesujące.
Te, te papryczki te dostałem za darmo, ponieważ e, w jarzynówce, w której ją kupowałem, pan uznał, że są już stare, więc dał mi je za darmo. Lecimy! Fu! Mamy jedną.
<laughs> Dobra.
Dobra, lecimy. Zaczynasz jako mój honorowy gość, chociaż jesteśmy aktualnie u Paliona, bo
O Jezu! U mnie w domu, na mojej kanapie, na, na moim kanale z moimi widzami.
tego, jego kulami, bo ja go nie chciałem do mnie zapraszać, no to.
Dobra, zaczynamy. Chubby Bunny!
Dziękujemy wam. Do zobaczenia w następnych filmach. Pa, pa! Już?
Mhm.
No, a zaraz ja. Chubby Bunny. Jezu, ale to jest głupie.
Chubby Bunny!
Chubby Bunny. Niszczę cię, stary. Nie możesz tego gryźć, pamiętaj.
Chubby Bunny. Mhm.
Chubby Bunny. <laughs> Udaje mi się, patrzcie ludzie.
Chubby Bunny.
A halo. Chubby Bunny.
Chubby Bunny.
<laughs> Już mówić nie umie. Chubby Bunny. O.
Chubby Bunny.
Chubby Bunny. Się ciężko robi.
Chubby Bunny.
Chubby Bunny. Tak sobie myślę, nie przygotowywałeś mi wiaderka, więc trzeba to wszystko zjeść. No mi wypływa dołem, kurde. <laughs> Utrzymam.
Chubby Bunny.
Chyba wygram. Widzicie, jak ja mam pojemny ryj? Już po... A ja to pogryzł! To otwórz ryj. O, mów teraz, co mi boli. No, nawet oddychaj się mówi. Mówię, pływa mi. Że ręce leżą. Proszę cię wyżygać. Ja teraz pokażę challenge. Patrzcie. Chubby Bunny. Chubby Bunny. Chubby Bunny. Chubby Bunny. Chubby Bunny. Chubby Bunny.
Mm. O. Prawdę sobie tego nie wyobrażasz.
Ja sobie tego nie wyobrażam.
No, zjedz.
Nie, ty pierwszy.
Zjesz całą?
Zjem całą.
Całą zjem, ja, ja połowę zjem, nie? Bo ja więcej... Dobra, zaczynam!
Jej papryczkę. Ale on je to chyba jadł coś kwaśnego. Ja postaram... Ej, halo! Zjadł pół i uciekł. Zobaczcie to. Mam nadzieję, że wyostrzy. Wyostrz, nie wyostrzyło. Połówkę zjadł i uciekł se.
Znowu to samo. Nienawidzę cię!
Ja?
Dwa challenge pod rząd! Trzy challenge, sorry, bo jeszcze trzeba przecież.
No trzeba Bunny. O, stary, mam pomysł. Jak zjem całą tą papryczkę, bez popijania, dasz mi ten stabilizator.
Wbiję ci dwa kasuba.
Nie, to ja wolę stabilizator.
Nie, stabilizator.
<laughs> to, to dasz mi stabilizator i zamknę kanał. O, żeby nie było.
Nie, wbiję ci dwa kasuba.
Dobra, to by było na tyle. Dziękuję wam za uwagę.
Ej! Chociaż połowę. Jakby co, to leć do kibla i wypluwaj.
Nie. Nie, spoko, ja dam radę. Jestem silny. Jestem byku.
Nie, to ty, ty kurde możesz sobie tak mówić, ale co co byku z Bytków też tak mówił, że o, jak ja jadłem już pełno papryczek, dobra.
Żeby nie było. O!
O dwa tysiące.
Subów!
Znaczy w sensie, żeby wbić dzisiaj dwa tysiące.
Nie, to ja wolę na przykład... Dobra, a jak przegram?
A jak przegrasz, to... To i tak ci wbijam dwa tysiące.
Dobra, biorę.
<laughs>
Patrzcie. Bez popijania.
Dawaj.
Nie, za się cykam.
Dawaj.
Ja nawet słodkiej papryki nie lubię.
Jak bez popijania, to i tak już potem polecisz do kibla, bo nie wytrzymiesz tak jak ten. Dawaj, trzy, dwa, jeden! Jesteś chory. <laughs> Co za typ! Jesteś czerwony co?
Spokojnie, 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 spokojnie.
Ja pitole.
Bez pizzy, bez pizzy.
Chodź do kibla.
Nie. Ja jestem cię.
Jak mówiłem, łzy ci lecą. Ja pierdolę.
Ej, nie,
Chodź do kibla.
nie, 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 ja.
Do kibla.
Nie dawaj, daj mi to.
Szybko do kibla.
Proszę cię.
Chodź do kibla.
Nie, ja wytrzymam.
Do kibla chodź. Paweł.
Nie polecam wam tego challenge'u. Żeby nie wiem, ile wam kasubów obiecywali. Serio, czuję się. A ja mam chyba położenie serio tu, na języku, z boku.
<laughs> Się dziwisz? No, ty cały naraz zjadłeś. No w sumie prawie to samo. Ale on też tak ubolewał. Ja mówię wam, że... Ale wy kurde uparci jesteście.
Ale szczerze? To chyba był ostatni challenge, jaki zrobiliśmy razem.
<laughs> Na pewno papryczki nie będziemy jedli. Tak samo Chubby Bunny, tak niedobre, mi brzuch boli.
W życiu. Znaczy nie, to akurat było jeszcze spoko, bo się tu połknął.
No tak.
No. Szczerze wolałbym teraz mieć ten smak po Chubby Bunny. Właśnie, może Chubby Bunny to zagryzę. Gorzej.
<laughs> Paweł, nie wytrzymam. A ty... O ile zakład, o ile za wygram, wygram.
Co, nie wygrałem?
Wygrałeś.
Wisisz mi stabilizator.
Nie, dwa subów.
Nie no, umowa była, że zamknąłem, już, zam, już zamknąłem kanał.
<laughs> Nie. Nagrane to jest.
Ale jest w tym wszystkim pozytyw.
Czym?
Przestaje, przestaje mnie szczypieć powoli. Już powoli czuję język.
Także dwieście lajków będzie kolejny challenge. <laughs> Ja, ja to specjalnie ci będę rajdy robił. <laughs> Ile chcesz mieć lajków pod tym filmem?
Żeby zrobić kolejny challenge z chili.
Ogólnie.
Challenge. dwieście wystarczy.
<laughs> Nie wytrzymam. No ja będę każdego zapraszał tutaj i każdy będzie jadł papryczki, nie? Jakie to jest ostre. To jest... To byś jakbyś zjadł w całości, to by na pewno nie było tak jak teraz to mała.
Weź, ale to jest jeszcze wysuszone. To jest jeszcze gorsze.
<laughs> O mój Boże.
Boli.
Dobra, kończymy, żegnaj się już.
Dobra, chodź tu bliżej.
Jest.
Więc dziękuję wam bardzo serdecznie za uwagę w ten jakże emocjonujący dzień, w którym to ja sobie poparzyłem język, a on za to prawie się nie zżygał, jedząc pianki.
No.
Jeśli wam się podobało, oczywiście, zostawcie łapeczkę w górę.
dwieście lajków.
Weźcie łapę w górę, lecimy z kolejnym challenge'em z tym oto panem.
Dziękujemy za oglądanie. Do następnego.
Właśnie, czekajcie. Jeśli chcecie zobaczyć inny mój film, kliknijcie teraz w ten księżyc. Jeśli chcecie zasubskrybować mnie, kliknijcie w mój ryj. Jeśli, jeśli nie znacie Paliona, co jest w sumie mało prawdopodobne, to kliknijcie go.
Tutaj.
Tutaj kliknij tak. Tymczasem wam żegnam. Do usłyszenia. Pa, pa!
Uuu!